Lecimy. Cześć.
Cześć.
Jestem Grześ.
A jak syś?
To cyść. Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Skyblock.
Cześć. <laughs> Murzyn.
I Murzyn Psiółki, witamy.
Witamy Murzynka.
To się z dziewczyną.
Nie, nie jest dziewczyną, jest chłopcykiem.
Cykiem jest?
Tak, jest murzynkiem.
Psióła, co ma murzyn robić?
Murzynem. Bo by była murzynka.
Ja mu dam kilofy. Niech robi, nie? Murzyn kop.
Kopaj. Murzyn.
Jest dobry murzyn.
Ścina urosła.
O. Sztos. No i nie kopie.
Jaki dobry murzyn. Co on jak kopie? Murzyn.
Murzyn jest chory. Murzyn kop. No i sztos. I murzyn kopie. <laughs> I dobry murzyn.
Super. Później dostanie bułkę na ryj.
Dobry. Bułky. No i tu mamy fajny nowy. O co chodzi? Co? O co chodzi Trzymi? Ja nie wiem, o co chodzi. No i ogólnie mieliśmy mówić, kiedy nagrywamy w sumie. Już piąty odcinek nagrywamy dzisiaj. I mamy 29 października. 20:33. I w sumie jest live. <laughs> Ale ładnie murzyn kopie. I co robimy w tym odcinku? Trzymaj murzyn. Murzyn jakiś szczęśliwy kopie. Psiółka ma swojego murzyna. Psiółka, jak się z tym czujesz?
Super sprawa.
<laughs> Super sprawa.
Lubię mieć muzynka.
No i sztos. O, no i mamy brzózkę.
Grzeczny murzyn.
Świetny murzyn. Pogładz go ładnie.
Nie, nie będę go biła.
Pogładz tak ładnie, delikatnie. Murzyny tak lubią.
Jak miziu, miziu?
Murzyny tak lubią, no.
Dobra.
Ale nam super posło. I murzyn ładnie kopie.
Miziu, miziu, miziu,
Miziu, miziu, miziu. Sztos ten murzyn jest. Mi się podoba.
miziu, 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 miziu.
Dużo mamy drzewa już. Jest kolejny węgiel drzewny. Tu się też kamień przepala. Tu kolejny staczek weźmiemy. Spoko, Szymi. Na razie trzymaj się.
Cześć.
Cześć. Na kolejny stak już się węgla wsadzimy. Tu też. No i fajnie ogólnie.
Zobaczmy zadanka.
Zobaczmy zadanka.
Zbuduj dom. To nie.
To teraz nie. Rozbuduj wyspę.
Nie. Za mała wyspa.
Cześć Dawid Toporowski.
Zrób farmę melona, zrób farmę dyni.
Wszystkiego najlepszego, Dawidzie.
Zrób farmę trzciny cukrowej, zrób farmę pszenicy. To się liczy?
No, może pszenicę.
No, pszenicy czy się liczy?
Może być. Nie, modów nie daję. Bez.
Tego czerwonego grzyba, łóżko, małe jeziorko, platforma. To się liczy?
No, możemy rozbudować.
Dobra, to nie.
Fajnie.
To nie. To też nie.
Dobry murzyn.
To też nie.
Można ogólnie tu zrobić jeszcze o takie coś. By nie wpadł murzyn.
Bałwanków.
Dobrze, murzyn.
Wełna nie. Pomarańczowa wełna, mączka kostna.
Rozbudowujemy? Ten.
Też nie. Naciskowa, zapadnia. Psiółka.
Co?
Bo ty zniszczyłeś 50. zadanie. Czy ono było zrobione, czy nie?
No, tak.
To dobrze.
Schodów.
Dobra.
W bruku. Zniszczyłem tu i na górze też było.
Dobra.
9, 10, 11, 12, 13, czyli piec. Robione, murzyn ładnie kopie. <laughs>
Mówię o 50.
Tak, 50 to było schody brukowe 20.
Okej.
Także zrobiliśmy też. Robimy tą platformę tam?
Możemy.
Z kobla czy z tego innego?
Dobra.
Kobla, dobra.
Ale z tych płytków takich płyt.
Pół bloków.
Tak.
Dobra. Proszę bardzo. Się będą teraz respić. No i będzie fajnie. Masz kobla ładnie? Dużo masz kobla, czy mało?
Dużo, panie.
I się skończył.
To wąchaj skarpetki.
<laughs> Murzyn, dawaj kobla. Nie bądź zyła.
Hihi.
Murzyn. Dawaj to. O, dzięki. Dobre, murzyn.
No i sztos. Już mam dużo.
Potrzebny mi kijow.
Murzyn, dawaj kilof. Co jest? <laughs>
Co jest kurde raz, dwa, trzy?
No, ja ci dam kilof, Psióła. Ale możemy tego grzyba zrobić rzeczywiście. Ewentualnie.
Gzybka? Jak się robi gzybka do
No, z mączki kostnej.
Okej.
Musi być ciemno chyba.
Nie wiem.
Co ma Psióła stak?
Ale to z płytków miało być.
A to w sumie płytki. <laughs> Dobra, to w sumie to dobra. Trochę płytków zrobię, a trochę...
A i nie zostawię. Nie bierze z tego 64 bruku.
Jeszcze raz? Wezmę.
Nie bierze z tego.
Wezmę, się przepali w sumie. Nie mogę biegać z tym żółwiem teraz.
Luiza.
<laughs> Luiza. No i dobra. To te dwa staki wsadzimy, to będzie na kostkę. <clears throat> No dobra, to ewentualnie się zrobi z...
Ja wiem, co jeszcze zrobię. Dużo kamienia potrzebuję.
Tu wrzucimy. Kamienia z samego? O, grinder.
Murzyn kamienia. Nie.
Nie.
Murzyn kamienia dużo, pamiętaj.
Murzyn. A ile byś chciała?
Dużo.
Dużo. To murzyn kopie akurat. Na jutro będzie. Nie murzyn? Murzyn to jest ziomeczek, mordeczka.
Żeby nie wypaść.
No, no. O, fantomy.
O nie. Nie, mam serduszko.
Chowaj się. Chowaj się w drzewo. Ja mam półtorej.
Murzyn.
Obroń psiłę. Murzyna biją. A to murzyn. A to murzyn.
Murzyn, chowaj się.
Niedobry. Murzyn, chowaj się. Dobry murzyn.
To my murzyn.
Murzyn się trochę boi troszkę. Się cyka.
Ja pod drzewkiem stoję.
No. A! Pół serduszka.
Mam serduszko.
To ja w sumie podstawiam wszystko. W skrzyni.
No, bij. <laughs> Ale nie walnął. Cześć, murzyn. Jeszcze brakuje nam jednej nitki. To ja idę na polowanie.
Tak. Dobra.
A, płotki. To siwo pomysł. Nie spadaj. O, uwaga, leci. Ty spadaj.
Umiesz kipy, uważaj.
O, jest, uważaj. Cześć. Nie, nic z kości. No nie.
Odejdź.
Wow. Endermany dwa.
Ender. Perły będą sobie.
Ups. Cześć, murzyn.
One.
O, mamy perełki.
Ma.
Masz moją siekierę?
Mam tylko jedną.
Dobra, to ja sobie zrobię.
Ona była moja.
Dobra, ja sobie zrobię. Serca. Och nie.
Tylko już nie daj.
Trzymaj.
Uciekam.
<laughs> Wow. To było... Cześć, murzyn. Kurczę, no jedna nitka. Bierę siekierę. O nie. Posypała się psiła.
Jak scyzoryk się poskładała.
Dobra, nara. Pajączka.
Ten fantom.
Dobra, dobra.
Się tu kręci.
Pół serduszka. Miałem nitkę.
Zabiłam fantoma.
Dobra. A, fuck it. Zginąłem z nitką. Z dwoma.
Ja mam dwie kolejne.
Nitki? No to super, ale klipel idzie. Dobra, Psióła, robimy łusko. Cyk.
Ale nie śpi.
Czemu?
Bo ja nie będę mogła przecież.
No to wyjdziesz na chwilę. Murzyn, wychodź na chwilę. I Psióła, wychodź, to się prześpię. O, murzyn wyszedł. Wyjdź Psióła na chwilę.
Bardzo.
Czy prześpię, nie będzie fantomów. Jeszcze tak nie ma.
Ale ja już zabiłam je.
Dobra, ale mamy łóżko przynajmniej. Dobra, to murzyn wracaj. I dobry murzyn. Murzyn to jest ziomecek. No i wraca do roboty.
Dobra.
Taki murzyn mi się podoba. Jak najbardziej. I murzyn robota jest. Ja nie mam zecy znowu. Biorę to. Kamienia troszkę i to troszkę.
Kolejne nitki mam.
Super. I co my tu budujemy z kamienia rzeczywiście?
Mhm.
Jakie drzewo tu wyrosło.
Łóżko dla psiłki.
Śmieszne. <laughs> No i przerwało mi live'a. I stos. Ale nagranie leci. Masakra, dobra, jeszcze siekierkę potrzebuję.
No to odpajaj.
Nie no, już leci live, ale
Dobrze.
przerwało na chwilę. Masakra.
Słyszę, że przerwało.
No. Miecyk jeden. Trzymaj Psióła siekierę, jak chcesz. Mamy łóżko już jak coś. Zbieramy kolejne drewno.
Dziękuję.
Murzyn, kop tam. I co, kamienia potrzebujemy? Czy kostkę, bo ja to przepalam i teraz z kostki nie budujemy nic.
Kolejne dwie nitki.
O, super. A pan do kogo?
Czemu ty tak klikasz szybko tą siekierą? To trzeba tak, wiesz, tak miecem.
Padło.
I z podskokiem.
Ja wiem. Potrzebujemy Cobbla, czy...
No, troszkę jeszcze.
Murzyn. Dawaj Cobbla.
Bo muszę zrobić te brukowe...
Patrz, jaki dobry murzyn. Od razu ci dał. I <laughs> do roboty. No i w życiu też by ci się taki murzyn przydał. By ci pracę domowo odrabiał.
No. Jakie prace domowe? W przedszkolu nie ma prac domowych.
W przedszkolu? To byle zakował z tobą.
Tak. Nie łapką. O.
<laughs> I dobry murzyn. Ja mu zrobię z kilofów. To by miał, jak mu się tak dobrze kopie.
Nie chcę łucy.
Niech kopie, murzyn. Dobry murzyn.
Kolejne nitki.
No, to ja zrobię płotków. Czy płotków kamiennych też trzeba robić? W zadaniach czy nie? Na pewno łusko. Już można zbić.
Pomocy.
Masakra.
Ale tam były płoty.
Właśnie to może spadać przez to. To nie wiem, czy tak dobry jest sposób. Murzyn ładnie kopie, ja mam stak płotków. 20 płotów. A to są normalne, nie? Kamienne
Może ja potem jeszcze dorobię
przyciski. Czego?
tych płytów.
Płytki możesz zrobić, a płoty ja robię. Aj, uważaj.
Nie płoty, tylko płyt.
Pół bloki.
Tak.
Można, oczywiście.
Pod to.
A można, no. Żeby nie spadało. Można to zniszczyć chyba pod spodem, czy nie? To był cały blok.
<laughs>
No co?
Masz tu pół bloki?
Nie.
Nie masz.
No.
Sabiec.
No.
A murzyn?
Murzyn kopie.
Kopie ładnie. Fajnie. Fajnie takiego murzyna. Cyk, cyk. No to tu można tak jeszcze dorobić. Tylko troszkę wyżej.
Murzyn.
Co jest od niego?
Kamienia.
Ciaj kamienia. Posłuszny. Posłuszny murzyn.
Hihi.
No i dobrze. Jak kopię, to dobrze. Tu schodki jakie. Kurce. I tu pod spodem te płytki. Takie robimy.
No. Ej.
Co?
Nie chcesz mieć schodki.
Takie będą ładne. O, tik, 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 tik.
No.
No. To są sztos. Cyk, cyk, cyk. Elegancki jestem teraz. Murzyn nam się zwiesił.
Murzyn. Żeby ci murzyn było.
<laughs>
A nie białaś.
Nie no, ale murzyn jest dobry. Dobry robota jest.
Powinien się nazywać Saszka.
<laughs> Sasia. Znowu drzewka urosły. Ale jak my tu nie budujemy tego z kostki, tylko z kamienia. W sumie niepotrzebnie spalamy teraz. Co będziemy budować jeszcze z kamienia? Domek.
Domek.
Ale póki co nie przepalamy tego wszystkiego.
Domek zrobimy taki duży.
To jest domek. Miał być z drabinami. Cała z drabinkami. <laughs> No miał być z kamienia, z kostki. W końcu z kamienia budujemy takiego. Troszkę będzie szybciej, łatwiej, ale i tak można było przepalać to wszystko. Co myślisz?
Jest pięknie.
Jest pięknie. Ja się zgadzam. Są brzuski, jest pięknie. Ja pościnam. Mamy 20 minut odcinka, ogólnie możemy kończyć już.
Powolutku. Nie?
No.
Można by było. Coś pomyśleć.
Tak.
<laughs>
Psiółka zrobiła most.
Będziemy tam mob grinder robić. Sztos most.
Ja bym jeszcze tą wyspę wokół ogrodziła naszą.
O, też można, oczywiście. Chcesz kamienne płytki? Trzymaj. Proszę.
Dziękuję.
Na zdrowie. No i dobra.
Chyba że będziemy jeszcze rozbudowywać.
No nie wiem. Co sobie zbudować jeszcze?
No trzeba dom zbudować przecież.
A no tak. Zadanie już mamy.
I farmy resztę.
Murzyn kopie. No na dole farmę. I innych rzeczy też. Przynajmniej murzyn ładnie kopie. To jest najważniejsze.
Będziemy mieć pierwszy chlebek.
<laughs> A chlebów trzeba też. Na razie może nie rób. Chlebów trzeba zrobić nie wiem ile.
Zrobiłam jeden. 10 chyba.
Ale ogólnie szyby też można zrobić. Z sześciu piachu. Ja psypalę sześć piachu.
Kończymy.
O. Kończymy?
Murzyn nie łapką.
Nie łapką? I koblem. Nie no, kilofem. Dobry murzyn. Jest. O. Dobrze się spisuje. Ten murzyn. Tu mam jeszcze te dwie, to można rozbudować. Jedną kostkę. Dobra, tu cyk.
Zrobić te szyby?
Kaktus. No, może zrobić sobie. Do domku będą.
Zrobione. Odhaczamy zadanie.
16 sybów. No i fajnie.
Już.
Oj, se tu. O, cyk. Cyk.
Że nie syldu.
I cyk. Elegancko. Murzyn tu ładnie kopie.
Kop, kop murzynku.
<laughs> I murzynek bambo.
W Afryce mieszka.
Tu jest stak węgla drzewnego. Nieźle. Tu są schody. O. Brzozy mamy 17 sadzonek już. Nieźle. To co, kończymy, nie? 25 minut.
Tak.
To co, miniaturka? <laughs> Z bzuską. Albo z kamieniem. Z bzuską. Ej. O. Cyk, cyk, cyk. I ogólnie to z kości na dole jeszcze robiliśmy na grasie mączką kostną nasiona i mlece. I czerwone barwniki. I tak dalej. Z wełną mamy w ogóle więcej. To będzie mob grinder zrobić, nie?
Hihi.
Test.
Tak.
Murzyn kopie. Dawaj zdjęcie z murzynem. <laughs> O, tak. Nie wiem, czy to zdjęcie było z cieniem, czy bez cienia, ale jakoś tak dziwnie się zbugowało światło. Hihi. Dobra, to kończymy w takim razie. Także dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinecka. Jeśli spodobało, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. I była ze mną Psiółka i Murzyn.
Byłam.
Murzyn, witaj się. O, coś.
Ci.
Murzyn jest posłuszny. Fajny murzynek. Murzyn, ile ma Cobbla w ogóle? Weź no, rzuć Psiółce.
Murzyn, ile masz latek?
Uj, ile ma Cobbla. Zobacz, ja ci rzucił. No i dalej do roboty. To jest konkretny murzyn. Nie jakiś byle murzyn. Co ci dał?
Jest takiej 40.
Uuu. Dobry murzyn. Z Afryki czy nie z Afryki?
Afryka.
Miałem dobrze do pracę. Dobra, kończymy w takim razie. Dziękujemy. Do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa. Cześć.